Witam Państwa serdecznie w imieniu firmy Polmarkus. Chciałbym dziś zaprezentować urządzenia firmy BOYENS. Urządzeniami tym są żelownice. Żelownica jest to urządzenie do nakładania natrysku cienkiej warstwy żelu na wyroby cukiernicze. W naszej ofercie posiadamy dwa podstawowe modele żelownic. Żelownica Jelly Economy i Jelly Concept. Różnią się one przede wszystkim mocą. Żelownica Jelly Concept posiada trzy i pół kilowata, a Jelly Economy jeden przecinek sześćdziesiąt pięć kilowata, co odzwierciedla się w prędkości nagrzewania i procesu żelowania w trybie ciągłym. Żelownica Jelly Concept ma również wyświetlacz, który możemy regulować temperaturę od dwudziestu pięciu do dziewięćdziesięciu trzech stopni, natomiast żelownica Jelly Economy jest ustawiona, ma stałą temperaturę osiemdziesiąt siedem stopni i nie można jej regulować. Żelownice posiadają obydwie podgrzewane przewody, które utrzymują stałą temperaturę żelu. Natomiast żelownica Jelly Economy jest urządzeniem półautomatycznym, gdzie temperatura żelu jest ustawiona na stałe i wynosi osiemdziesiąt siedem stopni i kont-, kontrolka czerwona, która nam wsk-, wskazuje gotowość do pracy. W dniu dzisiejszym skupimy się na prawidłowym podłączeniu urządzenia żelownica Jelly Concept. Zasilanie dwieście trzydzieści woltów podłączamy do, bezpośrednio do sieci. Następnie uruchamiamy urządzenie poprzez przycisk Start. W celu ustawienia prawidłowej temperatury przytrzymujemy przycisk Set i strzałkami góra, dół ustawiamy tem-, temperaturę. Zapali nam się wówczas, e, czerwona, e, kontrolka, która pokazuje, że urządzenie nie jest jeszcze nagrzane. Z chwilą, kiedy kontrolka zgaśnie, urządzenie jest gotowe do pracy. Urządzenie powinno pracować w temperaturze między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt stopni w celu zachowania prawidłowego stężenia i sprężystości żelu. Podstawowym wyposażeniem każdej żelownicy jest taka oto kasetka, w której znajdują się przyłącza do podłączenia żelu oraz dysze do natrysku i przewód do mycia żelownicy. Żeby prawidłowo podłączyć żel do żelownicy, bierzemy taki adapter, odkręcamy z kartonu żelu nakrętkę i nakręcamy adapter na nakrętkę. Następnie żel układamy na żelownicy i przy pomocy szybko złączki podłączamy żel integralnie z żelownicą. Urządzenie posiada trzy rodzaje dysz. Dyszę małą, średnią i dużą. Każda z dysz może występuje jako okrągła i jako płaska. Dodatkowo może być jeszcze dokupiona dysza do zalewania produktów głęboko. W celu zainstalowania dyszy Dyszę wkładamy do końcówki i zakładamy na pistolet poprzez pół obrotu, tak zwany klik. Do żelowania produktów małych i okrągłych używamy dyszy okrągłej, którą zakłada-, założyliśmy wcześniej na pistolet. Proces żelowania to jest nakładanie cienkiej warstwy żelu w celu zabezpieczenia i utrzymania świeżości produktu. Może służyć też jako podkład do fondantu w celu, żeby pomada nie pękała. W celu zabezpieczenia owoców przed wysychaniem, przed psuciem możemy zalać owoce grubą warstwą żelu. W tym celu używamy końcówki tak zwanej wylewki. Zakładamy wylewkę na pistolet i rozpoczynamy proces zalewania. Kolejną metodą nakładania żelu jest nakładanie żelu na produkty gorące lub zimne. Nakładamy żel na całe blachy ciasta. W tym celu używamy dyszy płaskiej, która rozbija nam żel jako, jako fałkę i wtedy w całości jednym pociągnięciem możemy zażelować całą blachę ciasta. W celu zwiększenia komfortu pracy urządzenie możemy zamontować na mobilnym wózku. W celu zagwarantowania prawidłowej pracy żelownicy najważniejszą rzeczą jest utrzymanie jej w należytej czystości. Żeby ją prawidłowo umyć, odpinamy od naszego żelu szybko złączkę. Sięgamy znowu do naszej kasetki, w której mamy wężyk przeznaczony do mycia. Wężyk przy pomocy szybko złączki podłączamy jednym klikiem do tego i wkładamy do pojemnika z czystą, zimną wodą. Wystarczy nam dwa litry wody na umycie całej żelownicy. Bierzemy pistolet, możemy zdjąć sobie końcówkę, żeby szybko przelać żel, który znajduje się w układzie. Po zwolnieniu przycisku pistoletu wypuszczamy i wąż oraz cały system zostaje w tej chwili przepłukany. Widzimy, że woda już jest czysta, system jest opłukany. Żeby dysze się nie pozaklejały, możemy nałożyć dyszę na pistolet i też przelać je tą wodą. Dysze mamy przepłukane i możemy w tej chwili bezpiecznie wyłączyć urządzenie po umyciu. Jeżeli będą Państwo zainteresowani zakupem któregokolwiek z prezentowanych produktów, zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą oraz kontaktu z firmą Polmarkus.